Cześć! Kilka minut temu dostałam takie oto pudełeczko. Co to oznacza? Że trafił do mnie Mi Band dwa, kolejna generacja opaski Xiaomi, którą będę dla Was testować. A tak naprawdę nie ja będę ją testować, bo od kilku dni swoją opaskę ma Jakub, który dla Was zrecenzuje to właśnie urządzenie i porówna z poprzednią generacją opaski. On ma wersję bez pulsometru, ja mam wersję z pulsometrem, ja mam tą wersję Puls, on ma wersję zwykłą, pierwszą generację. Ale tak naprawdę oprócz tego różnic względem siebie nie ma żadnych. A w przypadku kolejnej generacji, czyli Mi Band dwa, już te różnice jak najbardziej są widoczne. Mamy tutaj ekran i podobno algorytm liczenia kroków został znacznie poprawiony. Podobnie jest z algorytmem, który monitoruje sen. No i co mamy w pudełeczku? W pudełeczku mamy przede wszystkim pastylkę, która no w tym, w tej wersji skrywa w sobie ekran, który wyświetla nam godzinę, powiadomienia wszelkiego typu, oczywiście wyłącznie w formie ikony. No i też wyświetla nam puls, bo opaska oferuje możliwość mierzenia pulsu. Oczywiście sprawdzę, jaka jest dokładność pulsometru w porównaniu z właśnie pierwszą generacją opaski. Sama opaska, jak możecie zauważyć już w tym momencie na pierwszy rzut oka, jest grubsza. Po lewej stronie trzymam nową, po prawej starą. Jest grubsza, jest trochę większa, większy ten otwór na opaskę, na pastylkę. Sama pastylka jest większa, więc automatycznie otwór też musi być. Jeśli chodzi o zapięcie, zmieniło się nieco, jest ładniejsze, bardziej estetycznie wygląda. No a tak poza tym zmieniły się też otwory, więc całkiem sporo zmian, jeśli chodzi o wzornictwo, choć tak na naprawdę na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że to jest przecież to samo. A tu, jak się okazuje, nie do końca. Zamontowanie pastylki w opasce standardowo będzie przysparzało nam trochę problemów, ale to w sumie całkiem dobrze, bo musi zostać dość solidnie osadzona w tym właśnie otworze, żeby nam przypadkiem nie wypadła. Spotkałam się z, wie- z wieloma opiniami, że w przypadku pierwszej generacji zdarzało się, że te pastylki wypadały. Mi ona nie wypadła od kilku ładnych miesięcy, więc no ja nie mogę powiedzieć, że takie, taka sytuacja miała miejsce. Jak widzicie, ten przycisk tutaj znajdujący się tak naprawdę nie jest przyciskiem, tylko jest dotykowy. No i już widzicie, co wyświetla ekran. Sprawdzę to dokładnie, ale zanim jeszcze zacznę testy, spójrzmy, co oprócz tego mamy w pudełku. Mamy tutaj oczywiście instrukcję obsługi w języku chińskim, ale na szczęście z Obrazkami. Zamyśliłam się, przepraszam. No oprócz tego mamy też kabelek służący nam do ładowania. Jestem bardzo ciekawa, ile przy moim trybie użytkowania opaski ta opaska będzie trzymała na baterii, bo puls trzyma mi średnio miesiąc, czasami nawet dłużej. No ale mam w tym momencie Xiaomi Mi Band dwa i mam też Samsunga Gear Fit dwa. A to oznacza tylko jedno. <laughs> Szykujcie się do porównania tych dwóch produktów. Mam nadzieję, że ten materiał przypadnie Wam do gustu. Ale na niego będziecie musieli poczekać około tygodnia, myślę. W przyszły weekend myślę, że ten materiał faktycznie pojawi się na kanale. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie Xiaomi Mi Band dwa, bo Gear Fita dwa recenzja pojawi się naprawdę niedługo, więc jeżeli macie pytania odnośnie nowej opaski Xiaomi, zadawajcie je w komentarzach poniżej. Na większość postara się odpowiedzieć Kuba, tak jak wspomniałam, który testuje dla Was tą właśnie opaskę. A ja skupię się na porównaniu właśnie z Gear Fitem dwójką. To tyle na razie, pozdrawiam Was, cześć!